Jak wiosną przyciąć różę pnącą? Najprościej mówiąc, bardzo, bardzo oszczędnie. W zasadzie nasze cięcie powinno się ograniczyć do wycięcia suchych, drobnych yy, gałęzi, jakichś resztek kwiatostanów z zeszłego roku, yy, jeszcze z jesieni, które pozostały. W tym przypadku akurat to zostało zrobione, więc pozostaje nam w zasadzie tylko wyciąć to tak zwane siano, czyli najdrobniejsze pędy, które w zasadzie będą tylko niepotrzebnie zagęszczać nam krzew. E, żadnego obfitego kwitnienia na takich, na takich cienkich pędach nie ma, więc skupimy się po prostu na wycięciu najcieńszych pędów e, i ewentualnie, jeżeli znajdziemy jeszcze jakieś chore pędy, również je wycinamy. Jak to robić? Możemy skrócić pędy cienkie, które są w środku korony, nie do końca je wycinając, lub bardzo cienkie wycinamy całkowicie. Tutaj rosnące w środku takie pędy tutaj też możemy usunąć. Generalnie chodzi o to, żeby prześwietlić troszkę, żeby wpuścić więcej światła w tą roślinę. Przy okazji cięcia możemy również przepleść lub popodwiązywać pędy, które rosną pionowo do góry, po to, żeby skierować je bardziej w pozycję horyzontalną. Akurat w tym przypadku bardzo dobrze widać pęd, który był ustawiony naturalnie w górę, rozwija z pąków, rozwija nowe pędy z pąków, które są u wierzchołka tego pędu. Natomiast gdyby ten pęd jesienią lub, yy, lub latem zeszłego roku został przywiązany do takiej pozycji, to w tym momencie mielibyśmy takie młode pędy na całej długości tutaj tej, tego, tego starego pędu. Te pąki, które tutaj, o, które tutaj są, one się nie rozwinęły. Natomiast gdyby pęd był w tej pozycji, te pąki też by się rozwinęły i z tego wyrosłyby młode pędy, które by zakończone zostały kwiatostanem. Wobec tego kwitnienie by było obfitsze. Możemy również wycinać pędy, które jeszcze co prawda nie są martwe, natomiast są już zżółknięte. To nie są zielone pędy, to są takie już zżółknięte pędy, ewidentnie ze śladami jakichś yy, niedomagań. Taki pęd, jeżeli nie w tym roku, to w przyszłym roku on już po prostu obumrze. Możemy go również wyciąć po to, żeby zrobić miejsce, zrobić miejsce następnym młodym pędom, które będą wyrastać z nasady krzewu.
I jednocześnie, tak jak mówię, prześwietlić, prześwietlić ten krzew w środku. Czyli wszystkie cienkie, drobne, drobne pędy wycinamy. O, takie właśnie drobiazg suchy, to możemy wyciąć. Więc jeżeli się pozbędziemy tutaj tylko tego, tego, tego siana, tych najcieńszych pędów, resztę, resztę bardzo obficie nam zakwitnie na tych pędach, wyrosną nowe pędy, właśnie zakończone kwiatostanami i tu będzie wiosną bardzo, bardzo obfite kwitnienie. Więc to powinniśmy szanować. Taką masę, masę produktywnych pędów, która się obsypie na wiosnę kwiatami, to jest bardzo cenne i to szanujemy. Tego raczej nie wycinamy.